Zachwycająca stylizacja i najnowsze ślubne trendy w jednym materiale wideo. Odkryj, jak Marta Manowska na weselu przykuwa uwagę swoim wyrafinowanym minimalizmem. Przenieś się do świata elegancji i klasy. Dowiedz się, które kolory i kroje dominują w sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym i stwórz własną, idealną weselną kreację. Marta Manowska, znana szerokiej publiczności ze swojej pracy w telewizji, podzieliła się ostatnio na swoim Instagramie fotografiami z uroczystości weselnej, na której niedawno gościła. Jej wybór odzieżowy bezsprzecznie przyciągnął uwagę i zachwycił obserwatorów, prezentując się jako połączenie klasy i nowoczesnego podejścia do mody. Kreacja, którą wybrała, była utrzymana w kremowo-beżowej tonacji, co stanowiło harmonijny kompromis między elegancją a subtelnością. Długa sukienka maxi wyróżniała się nie tylko swoim krojem, ale także interesującymi teksturami materiału. Ogromne wrażenie robił podłużny dekolt oraz delikatne geometryczne wzory, które dodawały jej niepowtarzalnego charakteru. Specjalną uwagę przykuwał dół sukni, wykończony zmyślnymi rozcięciami. Tego typu detale w sukienkach są szczególnie cenione, gdyż oprócz estetycznego wydźwięku oferują także praktyczność, wolność ruchu, tak przydatną podczas tańca. Prezentacja Marty Manowskiej to esencja minimalistycznej elegancji, której integralną częścią były też buty na wygodnych koturnach, idealnie dopasowane do sukni pod względem koloru. Rezygnacja z dodatków biżuteryjnych pozwoliła zachować elegancką lekkość całego stroju, a stylizacja stała się kwintesencją klasy w najczystszej jej postaci. Rok dwa tysiące dwudziesty piąty przynosi ze sobą tendencje modowe, które kładą duży nacisk na eleganckie, lecz neutralne kolorystyki jak beż, brąz czy złoto. Te barwy nie bez powodu cieszą się uznaniem wśród uczestników przyjęć weselnych. Są nie tylko klasyczne i ponadczasowe, ale także otwierają szerokie pole do modowych eksperymentów z tkaninami i dodatkami. Jeśli zdecydujemy się na kroje bardziej dopasowane, podobne do tego, który wybrała Marta Manowska, jesteśmy w stanie podkreślić atuty swojej sylwetki, równocześnie nie rezygnując z poczucia komfortu. Wydłużone rozcięcia w takich sukienkach stają się coraz popularniejsze, nie tylko dzięki swojej estetyce, ale również oferują praktyczność, szczególnie podczas tańca i wielogodzinnej zabawy. Jak stworzyć doskonałą stylizację na wesele? Odpowiednia kreacja na wesele to sztuka osiągnięcia harmonii i równowagi w doborze poszczególnych elementów. Kluczem do udanej prezencji jest wyważenie detali, tak by całość tworzyła spójny i estetycznie zgrany wizerunek. Kiedy decydujesz się na sukienkę bogato zdobioną, warto wzbogacić ją o subtelne dodatki, które podkreślą elegancję, lecz nie przytłoczą jej blasku. Przykładem niech będzie wybór Marty Manowskiej, która postawiła na suknię ozdobioną licznymi detalami i doskonale dobrała do niej akcesoria. Stworzyła tym samym kompozycję, w której odważna kreacja była zrównoważona przez minimalistyczne elementy jak delikatne kolczyki czy subtelny naszyjnik.
Z drugiej strony, jeśli wolisz kreację o jednolitej fakturze i bardziej stonowanym charakterze, otwiera się przed tobą możliwość eksperymentowania z dodatkami. Nie bój się sięgać po niebanalną biżuterię o odważniejszych kształtach lub nietuzinkowe obuwie, które doda całości wyrazu. Esencją każdej stylizacji powinno być jej dopasowanie do formalności i klimatu wesela, na które się wybierasz. Styl kreowanej przez siebie postaci na tak wyjątkowe wydarzenie powinien współgrać z jego charakterem, niezależnie czy odbędzie się ono w eleganckiej sali balowej, w ogrodzie czy nawet na plaży. Marta Manowska jest doskonałym przykładem, jak prostota i umiejętny dobór elementów mogą prowadzić do nieprzeciętnego efektu. Jej ostatnie stylizacje pokazują, jak można zręcznie łączyć klasyczny styl z nowoczesnymi akcentami, pozostając przy tym elegancką i pełną wdzięku. Ten niezmienny związek między klasyką a współczesnością sprawia, że stylizacja staje się ponadczasowa, ale jednocześnie odzwierciedla nowe trendy modowe. Warto zatem inspirować się takimi przykładami, pozostając otwartymi na nowe rozwiązania, zachowując przy tym umiar i własny styl, który będzie nie tylko wyglądał modnie, ale także pozwoli poczuć się pewnie i swobodnie podczas uroczystości.
Rolnik i Miłość. Daj suba i łapkę w górę.